Cześć, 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 witam was wszystkich, tutaj Frodo, witajcie w kolejnym odcinku. Oj, myszka. W serii Zagrajmy w Custom z gry Tomb Raider, Custom pod nazwą Jungle Fever. Tutaj ostatnio zakończyłem, zabiłem małpkę niechcąco. Stoimy przed liną, tylko tak się zastanawiam, co to jest na dole? Czy to jest to takie, co myśmy... Czy my tam byliśmy? Tak, to są chyba te takie... Oczywiście, że byliśmy. No to te ważki zabijałem. A patrzcie, w ogóle nie spojrzałem na górę.
Slow and steady. Any movement could make me fall.
Wiem. Także taka sytuacja.
Slow and steady. Any movement could make me fall.
Lara. No trochę tak inaczej trzeba to było robić. Delikatnie, ale dobrze jest. Najważniejsze, że jesteśmy gdzieś tu wyżej i coś tutaj... Jakieś wdrapanki są, ale po jaki czort? A jest jakiś tam makulela, ale jak się tam do niego dostać? Małpa jest. Jezu. Aha, może na ten, tu jest taki cypel. Mhm, dobra. Pytanie, czy on będzie mnie atakował? Wygląda na takiego. Chociaż... A w ogóle jaką mam broń? 154. Tu nie mam nic. O, ten sobie weźmiemy. Nie. Widzę, że nie atakuje. No dobra, chcę pogadać.
I am here to return the jungle fever Artifact. It belongs to you.
O! Jeszcze ten. Jezu, jak ja lubię tą piosenkę. To śpiewa Enigma. Action.
You have returned our heart of nature.
Tak.
The spirits of the jungle will honor your name.
The spirit of the jungle will be honor your name. No raczej. Skąd wiesz, że mam na imię Lara?
Our hunters have been watching you. They saw you speaking with John and Yamandu. You even helped Yamandu find his peace.
Dziękuję.
And they said you only fought when it was necessary. None of your weapons killed a monkey.
<laughs> No, tak mało wiele.
You understand the jungle.
Pozabijaliśmy troszkę małpek.
The spirits of the animals will bless your path.
Aha.
I'm not here to take, but to return.
Strange warriors took it from us, but now it lies in your hands. Will you hand it over to me so that I can return to our people?
Yes.
You have returned the heart of our people.
Aha!
The ancestors will honor your name, and the jungle will not forget you. We thank you from the bottom of our hearts.
Uuu, ładnie.
This amulet carries the history of our people. It is a gift
Aha, w zamian dostaliśmy amulet.
as thanks for the return of the jungle fever. May it be as appreciated in your world as the artifact is in ours. Come with us, Lara. The tribe wants to meet you.
Uuu, wszyscy chcą mnie zobaczyć.
We'll sing, tell stories, show you what it means to be one.
Wiecie co? To będzie już koniec. <laughs> A ja zrobiłem kolejny odcinek. No ale skąd ja miałem wiedzieć, że to już koniec? <laughs> Kto to wiedział, że to koniec? Ale wiecie co? Wrócimy sobie może jeszcze do sekretów. Fajne zakończenie. Czyli umieściliśmy artefakt, który był tutaj, ale został skradziony. Strasznie Lara miała potrzebę, żeby po prostu...
In the flickering flames, ancient legends awaken, and the jungle breathes once more.
Tak. Żeby był na swoim miejscu i żeby tutaj ten lud czcił go dalej i chronił. Bardzo dobrze. Jeżeli to był artefakt jakiś, który rzeczywiście no, miało dla nich jakieś takie znaczenie bardzo, no to czemu nie?
The jungle fever has returned, yet its power remains a mystery.
Patrzcie, siedzą sobie chłopaki. O matko! A już się ja patrzę. No a ja tutaj, prawda, skończywszy ten custom, a ile to tam? 5 minut? <laughs> Chciałbym chociaż jeszcze do 10, żeby chociaż taki był króciutki.
No ale wyszło jak wyszło. Powiem wam tak. Bardzo fajny custom, bardzo mocno dżunglowy.
One chapter ends, but the echo of adventure never fades.
The chapters end. Aha, no różnie może być. Bardzo dżunglowy, można było się naprawdę tutaj umęczyć w sensie, żeby cokolwiek zobaczyć, ale fajnie tak spójnie wszystko tutaj zrobione. No, jakoś mi się to podobało, ładnie to było zrobione. Odgłosy strasznie mi się to, bo tych pistoletów podobały tutaj. No. Czy coś jeszcze? Aha, no. <laughs> Agent XP. Stranger 1992. I have thank you for my level tester. Wasn't only found songs. O, fajnie być takim testerem. Chciałbym być. Ten engine team without Windows level would have been possible. Aha, dobra. Special thanks to support me. Okay. Object, much more. I grateful who helped me along the way, me along the way. No i dziękujemy wszystkim właśnie z takiej community, społeczności TRL.net, no. Next Adventure, bardzo fajnie. I tutaj właśnie zostawił, gdzie można ściągnąć sobie ten custom, jeżeli macie ochotę. No, fajny, przyjemny, naprawdę bardzo fajny. No niestety tutaj sekretów 7 na 9, jakieś dwa, ale ja podejrzewam, gdzie jeden mógłby być. I ja bym chciał zobaczyć, czy mógłbym się jeszcze ewentualnie wrócić. Dobrze, to było to. Tak, to jesteśmy tu, ale ja bym chciał się jeszcze wrócić, wiecie co? No spróbować, bo może by się i udało jeszcze te dwa zdobyć. No, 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 tu jesteśmy tu. Tylko nie wiem, pytanie, czy po prostu dadzą mi jeszcze się cofnąć, ale z tego co widzę, to tak nawet to fajnie wszystko tu wygląda, więc nie jest tak źle. Stąd przyszliśmy, tak? Tak. Żebym tu nie spadł. Aha, tutaj te głazy wszystkie spadały. Jeszcze tylko sobie tu zobaczę. No, no, no. I tu jesteśmy, tak. Chryste Panie. Żeś gruchła na dół. No trudno. Bo chciałbym się właśnie jeszcze, wiecie, szybciutko wrócić do naszej dżungli tutaj i spróbować chociaż ten jeden znaleźć, bo no wydaje mi się, że kojarzę, gdzie on mógłby być. <clears throat> Jakbyśmy sobie jeszcze raz weszli na górę. Tak. Spróbujemy, a co? Chociaż jeden jeszcze, żebym zdobył. Nie to, że się tam uparłem, bo z tego co wiem, w sumie nie wyczytałem, czy jest coś na przykład za zdobycie wszystkich sekretów. Czasem tak bywa, nie? Ja już wam mówię, tam jest po prostu ten wodospad i jak ta tyrolka spadała, to tak troszeczkę... No właśnie, czy ja tam byłem? Widzicie to? Tam leje się ten wodospad i takie coś koło takiego czegoś. Spróbujemy. Zrobimy sobie tak i teraz... Nie, ja bym chciał jeszcze zobaczyć tu. O tam. Czy my jakoś się tam dostaniemy na górę? Widzicie, jest jakaś kratka. Ja to nie byłem tam, absolutnie. Więc dlatego to jest jeszcze taka miejscóweczka, która mnie tutaj, że tak powiem, korci. Gdzie byśmy mogli jeszcze sobie poodwiedzać. Owszem, jest tutaj, myśmy tam byli, pamiętacie, ale to do niczego nas nie doprowadziło ten wodospad, który tam jest. Właśnie ten wodospad mnie tak korci. Dlaczego my nie możemy na niego tam gdzieś skoczyć? Ja sobie jeszcze tam pójdę, czekajcie. Bo po co ta droga tutaj jest? O ta tutaj. Na jaką cholerę wy tutaj tą drogę, no. I tam właśnie do góry jakoś. Chyba że to jest droga, którą ja muszę właśnie, że tędy niby tu, tu, tu. Ale nie sądzę. I wtedy do sekretu. No też tak może być. Strasznie mnie tam właśnie korci, żeby jeszcze się udać. Ja tam widzę nawet gdzieś roślinkę. Właśnie tamtędy. Jakbyśmy poszli do góry. No, no, no. Taka sytuacja. Zaraz zobaczymy. To może nie tu. To może tam. Opka.
Właśnie, bo jak jest tyrolka na przykład, to ona nas doprowadzała właśnie w to miejsce, tutaj. I nic więcej, chyba że ja po prostu coś tu pominąwszy. A tu byłem w ogóle na górze? Tak, byłem. Ale gdzie nie byłem? Tam byłem? Też mogłem być, ale... Tak, tu byłem, tylko że... Czy tutaj jest jeszcze jakaś dalsza droga? Jak tam właśnie za ten winkiel się dostać? Chyba że po prostu widzicie, tutaj jest jeszcze coś wyżej. No, no. Wyżej wodospad. Widzicie? O tu. Nie, to nie wejdę tam. Zaraz zobaczę. Tu byłem, to na pewno, to wiem. Aha. I to się właśnie szło do tej tyrolki. Tylko takie właśnie mam pytanie. Jak się za tam... O, tam, bo... Aha, stamtąd. Aha. No dobra. Widzę to. No to czekajcie, to już. Może nie będzie tak źle. Jakby tutaj tak... Aha, tu. Wiem, gdzie tutaj można by było ewentualnie pójść. Ja tam też byłem, ale nie poszedłem gdzieś dalej czy coś. Ja tutaj też byłem na górze i tam były znajdźki, ale nie wiedziałem, że dalej moglibyśmy się... Zrobimy takiego wykręta jakiegoś. Już, już, już patrzę. Tak, tak, tu byłem. Mhm. Tu były znajdźki. I teraz... O właśnie, tam. To tam mnie nie było. No. Pytanie, czy to jest dobry, dobry sposób. O, widzicie, tam są nawet te. Też trzeba by było je wziąć. Ziółka. To od razu zabierzmy.
Dobra.
Aha.
Mogę tak? Mogę. No tak. A słuchajcie, a to można rozbić, czy nie? Jezu, ten odgłos jest przepiękny. Nie. Przepiękny odgłos po prostu strzelania, nie wytrzymam. I tu mnie nie było, no. Na tym wodospadzie, absolutnie. No i to jest właśnie ten wodospad, który chcieliśmy się... Ty ciulu, ty. Ale trzeba przyznać, że trzeba dużo w niego wpakować, żeby móc jakoś to przeżyć. Spróbuję jeszcze to. I tutaj właśnie tędy. No, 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 ale... Po jaką cholerę tu? To nie jest sekret? Oczywiście, że to jest sekret.
Aha.
Apteczunia raz. Nie. No i tu jest to, ale to nie jest jako sekret. Nie zrobiony jest jako sekret. Jest po prostu jako znajdźka tutaj. No wiecie co? No ja bym tu zrobił sekreta. Ewidentnie. Może jeszcze mogę gdzieś wyżej. Wiecie, jak nie wiecie? Nie, no nie przesadzajmy. I to by była taka właściwa droga, jeżeli chodzi właśnie o tamtą jedną z tych Budd. Ja tutaj już chyba nie widzę żadnej jakby możliwości, żeby gdzieś połazić. Ewentualnie jeszcze mam taką miejscówkę, ale nie w tej lokacji tutaj. A tu byliśmy, tak? W tej świątyni. No i to jest to. I to tak jakby nas właśnie prowadziło do tego miejsca. Po prostu jakoś to inaczej zrobiłem, po prostu. Od sekretu. O Jezus.
Udało mi się po prostu tutaj tą drogą dojść, ale od sekretu. Mhm. No, no, no. Ale wiecie co? Jeszcze mnie taka korci jedna, jak tak było, takie miejsce... O. Co to ja nie ten? Nie zapisałem? To tak nie może być. No, musiał mnie dziabnąć jednak.
Aha.
Takie miejsce, gdzie było bagienko. Mogę tutaj do wody? Dziękuję. Byłem pewny, że to byłby sekret. No niestety. Ale powiem wam, że ciekawy jestem tych dwóch sekretów, bo wydawało mi się, że nieźle to wszystko przetrząsnąłem tu. A tu się okazuje, że to tak nie jest. Właśnie, czy właśnie... Aha, tu byłem. No, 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 tu byłem. Dobra, słuchajcie, no myślę, że to chyba wszystko. No nie będę tutaj już chyba wymyślał. Musiałem gdzieś nieźle przeoczyć to. Może gdzieś tu. Wiecie, tutaj tych lokacji to trochę było, więc wcale bym się nie zdziwił, jakbym gdzieś jeszcze gdzieś po prostu jeszcze przeoczył coś. Dwa sekrety, no. Ta. Mhm. Dobrze. To będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten custom. No, nie wiedziałem, że już będzie tyle do końca, więc pewnie bym dokoptował do tamtego poprzedniego, no ale że tak wyszło, jak wyszło. Nie szkodzi w sumie, to zapraszam Was na kolejny custom, bo też już mam, też fajny znalazłem. My sobie zagramy następny jakiś. No tak to jest, jak się gra na ślepo, nie? Skąd mogę wiedzieć, że już koniec? Dziękuję Wam za dzisiaj i co? Do następnego. Trzymajcie się, cześć.